Siemanko wszystkim, wreszcie jestem, wreszcie wracam. E, czym była spowodowana moja nieobecność? E, a tym, że chciałem poprawić jakość, e, żeby wam się te filmiki przyjemniej oglądało trochę, żeby mi się to przyjemniej robiło i nagrywało. Więc e, postanowiłem, e, że chwilę warto poczekać i skupić się na jakości. Mm, dzisiaj e, można powiedzieć, że trochę wyczekiwany filmik. W ogóle e, po nocy moja fryzura odbiega, odbiega od tego, co chcę osiągnąć. E, chcę osiągnąć fajne, fajne włosy do góry, a zawsze mi oklapują po nocy, nie wiem, nieważne. E, ale trochę wyczekiwany filmik, e, bo chcieliście taki luźny vlog z treningu, e, więc e, w sumie wczoraj się zgadaliśmy z moim ziomalem Kubą. Mm, właśnie do niego jadę. Oczywiście musiałem spakować swoje poręcze ogromne do mojego malutkiego samochodu i paralotki. E, jedziemy do, do Kuby na trening. Mm, w sumie wczoraj wyszedłem z inicjatywą, żeby nagrać vloga, e, więc kręcimy. Zobaczymy, co z tego będzie. E, I możliwe, że pociśniemy jakiś challenge'ik, bo na pewno statyki będzie trochę. Mm, I zobaczymy, czy e, po tym treningu statycznym coś jeszcze będzie nam się chciało robić. Dobra, kończę to gadanie, bo, e, bo jeszcze się spóźnię na trening i to dosyć sporo, więc e, jadę zatankować samochód i jedziemy na mocny trening statyczny. Dobra, dotarłem już na miejsce. Jesteśmy u największego dzika, który się na razie nie chce pokazywać, ale zobaczcie jego umiejętności później. E, dzisiaj polecimy sobie na luzie jakąś sesję statyczną. Pomyślimy sobie nad jakimś challenge'ikiem bazowym. E, mamy w planach robić muscle upy, ale nie wiem, jak to będzie wyglądało po treningu fronta i w ogóle statyki. Czekajcie. O, e, po treningu fronta i statyki, więc to sobie ogarniemy. Red Bull jest, mam nadzieję, że będzie moc. E, ogólnie wracam do formy, jeśli chodzi o statykę. E, Kuba sprogresował dosyć mocno, więc dzisiaj go pokażemy i zobaczycie, jak robi się poprawne planche, poprawne fronty i pokażemy dzisiaj moc.
Stradelka ładnego.
Pięknego?
Mm.
Ja, jak pięknego? Powiedz to.
Bo ja już się zmęczyłem, kurwa.
Dobra, e, polecieliśmy trochę ze statyką. W sumie dzisiaj była moc. E, ostatnio wypadłem mocno z formy, dzisiaj taki trening trochę w miarę powrotu. Więc było bardzo git. E, wszystko spoko siadło. Teraz w sumie podjęliśmy decyzję, że polecimy sobie e, z challenge'ykiem. Podjęliśmy decyzję, że, po, że polecimy z challenge'ykiem e, z muscle upami. Zobaczymy, e, kto ma lepszą bazę. Ja podejrzewam, że ten pan mnie wykończy totalnie i nie będę miał szans. E, no ale dam z siebie wszystko. Mam nadzieję, że się będzie podobało, także ciśniemy z tym. Dobra, gramy teraz w kamień papier. E, zobaczymy, kto będzie pierwszy robił. On ma taką psychę, że jakbym ja zrobił pierwszy, to on by mnie przebił, więc muszę to rozegrać dobrze. E, światło chujowe, ale trudno. Lecimy. Mam nadzieję, że będzie widać. Do jednego. Lecisz pierwszy.
No i chuj.
Forma, pamiętaj, clean. Jak coś, to będę mówił no rep. <laughs> Dawaj.
Lecimy.
Czyli mam do pobicia dwanaście muscle-upów?
Tak, jak najbardziej.
Jak dziesięć zrobię, to by było za dobrze.
Musisz przynajmniej wyrównać, inaczej jesteś do wyjebania.
No, do, dostaję wtedy miano pussy, tak się będę nazywał.
Dokładnie.
Dobra, let's go.
No i co to było? Ile było?
jedenaście.
Oj, oj. No to trzeba jakąś karę wymyślić.
Nie. Dobra. Ale e, i tak nie ma źle. Chociaż ten ostatni pewnie technika tragiczna. No on jest człowiekiem od bazy. Jest taka historia, że my ćwiczyliśmy sobie na placyku. Zawsze wszyscy freestyle, on przychodził i dwie godziny na, na dupce bazę. To są efekty właśnie. Dlatego. Wymyśliliśmy dla mnie karę, z racji, że jestem chujowy i zrobiłem tylko jedenaście muscle-upów. E, opowiedz, co robimy tutaj.
No to Maciek w handstandzie wykona obrót na paraletkach, a następnie będzie próbował robić dziewięćdziesiątki.
Tak jest, nie wiem, czy to, nie wiem, czy to się uda, szczerze mówiąc. E, mam nadzieję, że mam nadzieję, że coś z tego będzie. E, ciężkie to będzie do zrobienia, ale mam nadzieję, że damy radę. Jeszcze jak mi się zachce, to namówię Kubę, żeby też ogarnął.
Za łatwy ten challenge, co?
No taki trochę łatwy challenge był. Ale tyle. Karę zrobiłem. Dobra, jeszcze coś tam na szybkości powzmacnialiśmy. Ja już będę się zwijał. Wreszcie zgadaliśmy się po dwóch miesiącach.
Coś takiego.
Po dwóch miesiącach e, oczekiwań. Wreszcie udało się zrobić trening, w sumie było zajebiście. Więc na pewno się będziemy zgadywać częściej. E, dzięki wielkie za trening, za challenge'ik. E, wbijajcie do Kuby na Instagrama. Mega mocny zawodnik. Zobaczycie, poczekajcie na progres, bo to będzie człowiek push, pull. E, może bez dynamy, nie?
To, to nigdy nie będzie.
Także tak to będzie wyglądało. Okej, ja właśnie wróciłem do domu. E, muszę się przyzwyczaić e, z tego, co widzę, żeby nie patrzeć tam na podgląd, tylko tutaj do Was. E, więc nie ma potrzeby, żebyście mnie upominali. Myślę, że z każdym materiałem będzie tylko lepiej. E, jeśli chodzi o sam trening, e, jestem Jestem mega zadowolony, nawet tak powiem, bo wreszcie to był taki tydzień, w którym się przełamałem. To był mój czwarty trening w tym tygodniu, wczoraj sobie odpuściłem, wczoraj był piątek. W piątki normalnie trenuję, ale odpuściłem sobie z racji, że po prostu zgadaliśmy się z Kubą i mieliśmy robić trening. I w sumie dobrze, bo była moc, mogę powiedzieć, że było spoko. Co do poprawy. Full planczyk, no to jak zawsze, ale i tak dzisiaj już naprawdę sztos, czułem to spięcie fajnie. Zresztą tak jak widzieliście wcześniej. Hefesto, muszę poprawić sobie baka, lepiej go po prostu zrobić w lepszej technice. Mm. Ale generalnie cały czas do przodu, więc tak to wyglądało. Miałem ciężkie okresy ze sobą ostatnio, jeśli chodzi o moją formę, bo z tego, co inni mi mówią, trochę urosłem, trochę urosłem też tutaj, nie wiem z jakiej przyczyny w ogóle, bo nie ćwiczę pod hipertrofię ani nic z tych rzeczy, więc tak to wyglądało. Challenge, jak widzieliście, przegrałem o jedno powtórzenie, więc to i tak jest dla mnie dużo, bo ja tej bazy nie mam za dobrej. Podsumowując, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dużo osób, naprawdę dużo osób chciało tego takiego luźnego vloga z treningu, ze statyki, z tego jak trenuję. Za chwilę. Z tego jak trenuję i mam nadzieję, że spoko to wyszło. Na pewno jeszcze mam w planach zrobić, na pewno będzie dużo takich vlogów, jeśli chodzi o vlogi treningowe, to, to mam w planach bardzo dużo takich vlogów robić, chociażby na GoJumpie, gdy się wybiorę, no to na pewno wezmę sobą kamerę i to wszystko udokumentujemy. A poza tym jeszcze planuję zrobić kolejny film typu transformacja. E, Zrobiłem ankietę na Instagramie odnośnie tego i wybraliście, że wolicie transformację z One Arm Handstanda, więc e, po montowaniu tego filmu zajmę się, mam nadzieję, montażem i zbieraniem materiałów z całej mojej przygody z One Arm Handstandem i ogólnie myślę, że z handstandem, bo tak to będzie najlepiej pokazać. Także e, wyczekujcie tego. Dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie lajka, suba, komentarz, czyli ta regułka, którą zawsze powtarzam sumiennie co e, każdy odcinek. Jeśli chodzi o regularność, mam nadzieję, że będę częściej wrzucał teraz te filmy. Mm, lubię to robić i naprawdę jaram się tym. Mam nadzieję, że Wam też się to będzie podobać i Wy też będziecie to oglądać, bo na kanale Was przybywa, nie powiem, że nie. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia. Boom. Róbcie plancze. Jak chcecie coś takiego, to plancze na supince, Hefesto, coś takiego. I wtedy mam nadzieję, że będzie ok.